Witam hodowców w tym dodatkowym odcinku. Mam do zaprezentowania Wam 5 takich tych późniejszych młodych. Tam jeszcze pewnie coś potem będzie, bo dzisiaj też obrączkowałem tam trochę sztuk. A więc trochę tego jeszcze będzie. A już mi te gołąbki nie są potrzebne, ponieważ tam na zimę myślę sobie 20 sztuk zostawić. A resztę no to tam podsprzedaję, bo nie jest mi tego tyle potrzebne, no nie. I tak sobie jakoś dużo tych rzutów tam nie puszczałem z gołębi, bo tam niektóre pary to po jednym rzucie miały, niektóre po dwa. Tam jedna para tylko 3 rzuty miała, bo jakbym chciał wszystko zostawiać, to miałbym tych gołębi już może z 70, a tak to jest teraz koło 40 paru, no nie? Dobra, więc może tutaj tak pokrótce pokażę, jak tutaj to wygląda. Taka niebieska, lekka strzałeczka, to będzie samiczka na pewno. I ona tutaj wśród nich nie ma rodzeństwa, bo drugą też samiczkę identyczną niemal jak ona, tylko ma trochę więcej białego, zostawiam sobie do dalszego hodowania. Tu macie dwa białe, to są gołąbki z jednej pary, więc nie wiem, co to jeszcze będzie. Możliwe, że samiec i samiczka. Ten jest trochę taki biedny, widzicie, obdziubany, ale już mu tu odrasta fajnie na głowie, ponieważ jak tam przerzuciłem do innych młodych na przedział, to tam jeden już jest taki samczyk dosyć agresywny. No i po prostu ulał tego, powyrywał mu tych piórek, ale już widzę, mu odrasta. I dalej tutaj macie dwa najmłodsze z tych wszystkich gołąbków. One będą oba samczyki, bo ta para zawsze mi daje po dwa, to zawsze są dwa samce i też tak nawet z budowy wyglądają. Jeden taki pstry tu z przodu, a z tyłu taki zwykły nakrapiany. No, to będą raczej gołąbki takiej mocniejszej budowy, bo te białe to będą raczej drobniejsze, ta niebieska też będzie drobniejsza, a te dwa nakrapiane to raczej takie konkretniejsze gołębie, więc wszystkie z obrączkami, z kartami, także jakby ktoś był zainteresowany, to numer telefonu w opisie, to proszę, żeby jak ktoś dzwonił, tylko osoby, no, które są zainteresowane, no nie. To coś tam wybierzemy i od razu mówię, wysyłek teraz nie ma do końca sierpnia, bo poczta wstrzymała. A więc jak coś to odbiór osobisty, to będzie można sobie przyjechać, obejrzeć. I jak się spodobają, to sobie coś wziąć, jak nie, to nie ma problemu, nie trzeba brać, tu nikogo nie zmuszam. No i tak te tu ptaszki się właśnie prezentują. Także taka nadwyżka już późniejszych młodych. One od razu, o, zapomniałem dodać. Ważna informacja, nie były w ogóle na dachu. Ja teraz gołębi przestałem puszczać, bo Są te zbiory, no nie koszą tutaj zboża. U mnie z tyłu za stodołą są same pola, no nie, jak się ciągnie, to same pole, żadnych domów, nic. Więc te jastrzębie po prostu na te ścierniska przylatują. Tu naprawdę ich lata bardzo dużo, szczególnie w południe. Więc sobie na razie ten okres zbiorów na polach odpuszczę, nie puszczam, bo po prostu widzę, ile tu się tego kręci, więc gołąbki w ogóle na dachu nie były. Jeszcze piszczą, no nie, nawet nie wiem, czy było słychać, ale tu jeden, jak wkładałem telefon do środka, piszczał, więc z oblataniem nie powinno być problemu. Także jak coś, to zapraszam do kontaktu. Takich 5 młodych jest do nabycia. No i co, w zasadzie to tyle, no co ja mogę o nich tu gadać. Gołąb jak gołąb. Widzieliście je, myślę, że dosyć dobrze je tu pokazałem. Wszystkie zdrowe, nic im nie dolega. Więc tyle byłoby w tym odcinku dodatkowym. Widzimy się za tydzień w piątek. Cześć.